Dobra, no to idziemy. Idziemy próbować jakoś podstawowe zadanie zrobić i wyjść. Siemanko. Pójdę na posterunek, tam mało osób chodziło zawsze. Zmierzasz w złym kierunku? A, dobra. Dobra. Bardziej tam. Cześć, cześć. Tak solo to ja nie będę, widzicie, szarżował za bardzo tych ludzi. Tutaj coś czuję, że trójek to może być sporo tym razem. Wszyscy się, wiecie, napalili na grę wystarczająco. <laughs> Więc trójek może być sporo. Mhm. Siema, Nitro. Kurde, muszę tak naokoło iść ten budynek. Nikodem, dzięki za obsa na Kiku, witaj. A, bo schowa się, schowanie broni pod H. Huta! Gratuluję striku, że tak powiem. <laughs> 10 streamów, 450 punktów za to jest.
Słuchajcie, od razu mówię, że jakby ktoś chciał pograć ze mną w to, to zapraszam od razu bez żadnego czekania. O, granat. O, nieźle, nieźle. Kurde, nawet jakiś karabin znalazłem, ale spoko. Nieźle. Jak na... Uuu, ja tu już chcę uciekać, ja już chcę uciekać już z tej mapy, powiem wam tak. Uuu, tak pierwszy run taki. Ja już chcę stąd uciekać. <laughs> Kurde, snajperkę znalazłem. Leci bomba. Lekko. 16 miesięcy. Dzięki, dzięki. Siema, mam pytanko. Opłaca się robić w Amerykańcach ST czy marnowanie czasu? Znaczy HSTVL będzie twoim czołgiem. Tak, to jest fajny czołg. Znaczy nie mam jego, mam jego premium wersję i jest bardzo przyjemny czołg. Opłaca się, bo ty grasz, masz grać potem line-upem. To on będzie do line-upu, stary. Czekaj, nie w tą stronę. Dobra, wiecie co? Ja to bym już uciekał. Tylko gdzie tu jest wyjście teraz? Najbliższe. Tu jest 12. I tu muszę iść.
Let's head home at the Red Lake balcony lift.
Witam, witam, Mondara, witam. Dzięki za 5 miesięcy. Nie wiem, gdzie jest grzechotnik. Zobaczcie. ARC Raiders to jest, mordeczko. O, i się podłączają, no popatrz. I 15 miesięcy, proszę bardzo. Dzięki, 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 Original. Nie wiem, gdzie jest ukulele. Wybaczcie, nie będę teraz szukał, bo chcę stąd wyjść, w sensie uratować to, co zebrałem. O, właśnie się strzelają.
Słyszę jakąś niepokojącą muzyczkę wokół. Tu jakiś robot mały. Kogoś tam ma. Nie, dzisiaj BF nieprzewidywany w ogóle. Nie, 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 raczej BF to dopiero w sobotę jakoś może. Bo jutro to będzie event w War Thunderze. Plus pewnie Ark. A w sobotę może jakiś BF. Jutro jeszcze Halloween, kurde, u mnie. Czekajcie. Halloween u mnie robią w bloku. Dobra, ja tu jednak broń wolę wyciągnąć, bo podejrzanie już będzie. Tam jest duży ten. O kurde. O nie, widzi mnie. O nie, tu jeszcze coś trąbi. O nie, widzi mnie. No moja piękna snajperka. Tamten mi... Najważniejsze, żeby tamten mi nie zobaczył. Kurde, ile rzeczy, moi drodzy. A właśnie, bo ja mogę... Mam bezpieczną kieszeń, to to sobie schowam do bezpiecznej kieszeni. Słyszę strzały. Uciekam stąd. Tam jest ten. Ładowarka do osłon.
Czemu tu jest tyle robotów? <laughs> Moi drodzy, czemu tu jest tyle robotów? A ja chcę tylko tam pójść do tego... A tam zaraz zamkną to. Powal napotkanego łupieżcę za pomocą granatu. Jakiego granatu, ty? Ale powiem wam, że od razu za jednym strzałem zdjąłem mu cały pancerz. Dlatego tą snajperkę chciałbym zachować. Tam jakiś robot. Co to jest? Ja nie chcę tutaj walczyć. <laughs> O kurde, to są typy, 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 typy. Ja jestem sam. Kurde, nie mogę tutaj... A tam jeszcze wybuchające, dobra. Kurna! Muszę iść na inny dom, na inną miejscówę. Kurna, tutaj trzeba iść. A ile tych mobów tu jest wokół? O nie, o nie, o nie, o nie. Nie, nie widziałeś mnie. Z tym dużym to nie wygram. Ile tu jest, kurna, tych robotów? Nie, no ten duży leci do mnie.
Nie widzi mnie. Nie widzi mnie. Nie widzi nas. <laughs> Dobrze, że na głos nie reagują. Kurde, ja myślałem, że tam będzie walczył też przy tej, żeby odciągnąć tych. I ich odciągnie. Dobra, wiecie co? Pójdziemy, spróbujemy jeszcze raz. No nie, no tu jest kolejny. Co to kurna było? Ostatni kurna... Ty, no jak tu się stąd wydostać? Dobra, idę do innego wejścia. Dobra, trudno. <laughs> Jak tu się stąd wydostać? Jak tu kurde taka zwykła osa was robi, wiecie. Idę tutaj.
Head home at the water treatment elevator.
<laughs> Dzięki za psikę. Patrz, mi szuka mnie tam duży jakiś ten. Ty, no jak... Jeszcze za mną biegnie? Patrz. Jep. To muszę przeładować, bo... Kurde, nadal żyje. To jest sukces. <laughs> No pewnie, że gram, kurna. Wczoraj nie, mówiłem, że kupię, ale nie będę zagram, ale tak mówię, kurna. Ja myślałem, bo był plan, że event War Thundera pogra, żeby jutro nie grać w niego. Ale patrzę, event jest od jutra. To mówię, nie, no to trzeba tego Arka odpalić. <laughs> Więc gramy sobie. Ale to już, ja już mam nadzieję, że to jest ostatni hit tego roku po prostu, bo ja już nie mam, ja po prostu nie mam gdzie tego mieścić w czasie moim grania. Ale już sobie zainstalowałem na tego, na Legiona. Już będzie wiecie, ogrywane, no nie?
Dobra, mamy tutaj szansę może jeszcze. O nie, dlaczego we dwójkę na raz? Co to się dzieje? Ej, mam wrażenie, że od bety ich trochę zwiększyli ich ilość. Albo takie mam tylko wrażenie, ale... Patrz, jaką trójką lecą. To przecież jakby mnie spotkały, to od razu mnie nie ma, no nie? Nie, chyba nie ma... Chyba nie ma... Nie, nie ma nic sensu. Dobra, mam przedmiotów tyle, że mogę wyjść. Chyba, wiecie co będę szukał, najwyżej będę tego. Z randomami będę chodzić.
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing. You have 10 minutes to return to Speranza. I repeat, 10 minutes.
Czekajcie, muszę się rozejrzeć. Czy ktoś tu nie czatuje? O nie, widzą mnie, widzą mnie, widzą mnie, widzą, nie, nie. Ty, no ale najlepsze jest to, że włączy teraz alarm, to mnie od razu atakują, no nie? Znaczy włączę tą windę, to mnie będą od razu atakować. Może ja je zaatakuję, kurna, dobra ta snajperka jest. Walimy. Uciekamy. Gdzie jest ten guzik? I to jest, skurczybyk.
Security here. Confirming your request.
Kurna, i zobaczcie jak mnie...
Just hang on a second. There. Elevator's on its way.
Nie mam niczego, czym się mogę leczyć. Kurde, no. Jakieś granaty, jakieś pierdoły. Tak, nie no, Medal of Honor. Kurde, nie mam czym się uleczyć, moi drodzy. Mam 6 minut na wyjście. Muszę coś znaleźć na uleczenie, żeby tam wrócić. Myślę, że ten typ może tam na mnie czekać, no nie? A tu ktoś był. O nie! Dlaczego mi tu jakieś achievementy wychodzą? Bezpiecznie powrót do Speranzy w trakcie powalenia. Co to się dzieje? Nie, czekajcie, no ja próbuję, wiecie co, spróbujemy coś znaleźć. I spróbujemy znaleźć jakiś HP, bo mam jest na strzała po prostu. O, nie trafiłem. Nie jest dobrze! I ktoś jeszcze do mnie strzela.
All Raiders, we have ARC on screen. 5 minutes left. Go find a way home. I repeat, 5 minutes.
Co to wybuchło? <laughs> Moi drodzy, co to tam gdzieś wybuchło?
Nie, to jest Mission Impossible, żebym ja wyszedł. Nie mam po prostu HP w ogóle żadnego. No ale próbujemy, próbujemy. Ale tam mógłbym przysiąść, że ktoś do mnie strzelał stamtąd. Ciekawe, czy ten typ, co tutaj mnie tutaj wcześniej, czy tu stoi gdzieś. Kurde, no nie widzę nigdzie. Dobra, ryzyk fizyk, trudno. Chowam się, póki ta winda nie przyjdzie.
Your call is received. Okay. Stand by for elevator.
Słyszysz, jak sapie, no nie? Jedź tą windą, kurna! Jest. O nie, dron tu przyleciał. Nie! Nie! Czy ja mogę wezwać windę, jak stoję? <laughs> Nie. Dlaczego? A czy zjadę windą? Poczekajcie, może zjadę windą. Za minutę. Dawaj, dawaj! <laughs> Mamy to. Co?
2 minutes left. Last chance to get out.
Mamy to, kurda. <laughs> Ja wiedziałem, nawet nie wiedziałem, <laughs> że da się z tym to było to świetne. I przestajecie ten dron atakować. I to jest plusem. O kurde, ale to było dobre. I mam tyle fajnych rzeczy, mi się udało jednak uciec. Ja pierdzielę, moi drodzy. No kurda, pierwszy run. <laughs> Solo. Da się to jakoś zapisać? No znakomite, bardzo podobało mi się, bardzo mi się podobało. Kontynuuj. Patrzcie defantów, kurde, na pierwszy run. Ta snajpera w ogóle masę rzeczy mi dała. Dzięki niej przeżyliśmy. Tu jakaś wydłużona lufa. Kurde, no jest nieźle. Tylko kurde, 0 HP, 0 pancerzy. Wypakuj plecak, dobra. Ale emocje. Kurde, no mi się podobało. Na dzień dobry, poziom do góry. Zniszczone osy.